Witajcie, dzisiaj będzie test zdrapek z miejscowości Bydgoszcz. Zajechałam sobie do Bydgoszczy, sobie zwiedzić bardzo ładne miasto. Tak więc przetestuję zdrapki z miejscowości Bydgoszcz. Zaraz się widzimy po drugiej stronie. Witajcie kochani po drugiej stronie. Moim statywem dzisiaj jest piwko. Oczywiście ono jest nieotwarte, ponieważ nie wziąłem statywu. To były to zdrapki z Bydgoszczy, tak jak wcześniej usłyszeliście, jubilotka z numerem szesnastym. Dwa razy szczęśliwe linie dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, krzyżóweczka z numerem dwudziestym piątym, kasa, kasa z trzecim, pensyjki i do tego siódemki. Mój wkład to trzydzieści cztery złote, jak to przypoliczam. Zaczniemy więc od siódemki, super, z numerem dziewięćdziesiątym trzecim. Zobaczymy, jak zdrapki z Bydgoszczy się spiszą. I mamy już pierwszy przynajmniej zwrocik. Mamy jedną siódemkę z fałszywą trójcą. No i dwa złocisze, tak na początek. Hmm, kuku. Kuku będzie. Jeżeli będzie minus spory, no nie, to wtedy będzie kuku. No nie, no to tutaj drapiemy. No, fałszywa siódemka musiała się oczywiście pojawić, bo bez tego by się nie obeszło. Przegraniec. Dobra, teraz będę oddzielała przegrańców od wygrańców. No to co? Pensja z numerem sześćdziesiątym dziewiątym. Niestety nie miałam możliwości wybierania zdrapek w miejscowości Bydgoszcz, ale z chęcią podrapię. Trzydziestka mamy, trzydzieści pięć. W propozycjach trzydzieści jeden mamy, w propozycjach trzydzieści cztery. No to tak troszkę brzydko. I trzydzieści trzy. No i przegraniec. Kolejna pensyjka z numerem tutaj siedemdziesiątym piątym. No, zobaczymy, co Bydgoszcz tam pokaże, czym co szpanuje. No to szukamy tych naszych liczb. Tutaj oboczka już mamy siódemeczka, pierwsza pensyjka, czternasteczka, ósemeczka i mamy dwadzieścia pięć. I mamy kolejne dwa złote. Hmm. C. I to się zgadza. Po maluszkach mamy po dwa, dwa złocisze. Kasa, kasa z numerem trzecim. Ale ja się nie martwię, bo jeszcze druga gra jest. dwadzieścia sześć, osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, czternaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć. Oboczek musiał się pojawić, tak po słości oczywiście. trzydzieści osiem, osiemnaście, trzydzieści cztery, dziewiąteczka, dwójeczka. Dobra, dalej. Szósteczka, jedyneczka, dwadzieścia osiem oboczek, dwadzieścia siedem oboczek, dziewiętnaście. Ale jeszcze nie tracimy nadziei. No, tutaj już straciłam. Tutaj też, bo tutaj są różne, różne i... Hmm. No niestety. Ajajaj. Coś ta pani nie miała dobrej ręki. Tem, hem, tem, hem. I krzyżóweczka. Tutaj z numerem dwudziestym piątym utworzyło się tylko tutaj słowo smog. A tutaj się utworzyło Chyba jedno wielkie nic. Dwie ostatnie literki. F litera, jak faja. F, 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 jak felieton. Jeszcze tutaj F, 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 F. Dobra, jak nie zauważam, to mnie najwyżej, że tak powiem, no pierniczycie. Litera H, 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 belcie, bo przegrana. Loto się sobie śmieje, ta jeden na samym koniec literkę H. Okej, tutaj H, H. No i dobra, sprawdzimy, czy przegranie, niestetyż. No S, S, no chyba, że przekapiłam. S M. No niestety starsza wersja się nie spisała. W szczęśliwych liniach żadna linia się nie utworzyła. Po trzy ostatnie symbole. dziewięćdziesiąty pierwszy numerek. Słoneczko. Jest. Hm. Tutaj diament. I mamy linię. Super. Linia, linia jest. Yy, git. No i ostatni symbol to słoń. Słonia ja nic, nigdzie nie widzę. Tutaj mamy e, piętnaście złotych. No to Bydgoszcz, no, N, N, N. No, no, no. Jedno, po tej, przy jednej linii piętnaście złotych. No git, to to już mamy dziewiętnaście złotych. Tuż prawie, że tak powiem, powyżej połowy się zwróciło. A zobaczymy, czy kolejna w dziewięćdziesiątym drugim belcie cokolwiek przyniesie, no nie? Podkówka. Podkówka jest. Jest, jest, jest. No i ostatnie to księżyc. Księżyc to tutaj nam zbyt dużo nie pomógł, ponieważ linii zabrakło. S, S chyba Q, N, no i jubilotka na sam koniec z numerem szesnastym. Szukamy totalizatora, czternastki, dwadzieścia jeden, piętnastki, osiemnastki, trzydzieści. Albo pucharu dzbana, jak to mówi chyba Dodek, tak mówił, że to dzban, trójeczka, czwóreczka, trzynasteczka oboczek, dwunasteczka, trzydzieści dwa, co oni tak sypią obokami, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, oboczek, dwadzieścia siedem i mamy totalizatora. Dycha, dycha, czyli Bydgoszcz ratuje honor. Ale jestem ciekawa, czy to jest... A, wygraj przypisaną kwotę, czyli jednak raz jeden, trzydzieści osiem, osiem, dwuja, trzydzieści pięć. No i tutaj ostatnie szanse nasze, tutaj trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści, szesnasteczka, dwadzieścia dwa.
I zobaczę, czy kontrolne się zgadzają. Ty, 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 się wszystko zgadza. Podsumowanie jest takie, że Bydgoszcz się ładnie, nawet tak ładnie się spisała, ponieważ mamy tutaj dwójeczki. Po dwadzieścia pięć dwójkę, tutaj siódemeczka, nie zawiodła mnie oczywiście, tu już cztery złote, dziesięć, czternaście, symbol totalizatora znaleziony i tutaj ładna linia, piętnaście złotych, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć złotych na trzydzieści cztery. No, taki minus, że to nie minus, ale matematyki się nie oszuka. W każdym razie pobyt w Bydgoszczy mi się spodobał. Bydgoszcz jest ładnym miastem, nie żadna Brzydgoszcz, jak to tam chyba takie legendy są, chyba na mieście, że niektórzy tak mówią, Brzydgoszcz. Ale to jest Bydgoszcz dla mnie po prostu. Jest tak na mapie, a nie żadną Brzydgoszczą, chyba że jest Ładgoszczą, <laughs> to tak można powiedzieć. W każdym razie dziękuję wszystkim, którzy zajrzeli na mój odcinek. To się trzymajcie. Pa!